Dzień dobry. No i kupiłem tego Harpagana. Troszkę tam się nim bawię. Jest fajny nożyk i tak dalej. Podoba mi się wszystko w tym nożu. Tylko jedno mi się nie podoba. Zaraz wam pokażę co. Ale ogólnie jest szatan. Ale zgnite te drewno. Dobra, nieważne. Podoba mi się wszystko pięknie, jest zarąbiste. Najbardziej mi się podoba, że jest to C O S. Więc wymyśliłem sobie, że skustomizujemy go. Chciałbym go sobie zrobić coś w stylu takim. Coś tak ala te bardzo drogie noże z Fallknivena, Freya czy coś w tym stylu, czy Aidun. I tak bym to widział. Te czarne punkty tutaj to będzie e, róg bawołu afrykańskiego. Reszt, reszt, reszta przekładki skóry. No i jelec i dupkę zrobimy ze stali nierdzewnej. Także jeśli macie chwilę czasu i chcecie sobie obejrzeć, jak to będzie wyglądać, to zapraszam. No i w końcu wiosna. W końcu wiosna. Chce się coś robić, nowa energia. Także zapraszam na materiał. Jeszcze tylko taką małą dygresję chciałem wtrącić. Mianowicie, kiedy widzę taką rękojeść przy nożu, to kojarzy, kojarzy mi się to ze stylem takim bardzo traperskim. Tym bardziej jeszcze kształt tej głowni. I chciałem w tym projekcie oddać szacunek mojemu kumplowi, przyjacielowi Tomkowi Forysiowi, ponieważ ten projekt kojarzy mi się właśnie z jego stylem. Więc, żeby oddać mu szacunek, Tomuś ten projekt dedykuję dla Ciebie. A z nożem miałeś rację. Jestem zachwycony. Także zapraszam na materiał.
Dobra, przyszła pora obnażyć tego tanga. Sam jestem ciekawy, co tu w nim jest. Także jak ktoś kupił sobie taki nóż, to będzie miał teraz okazję sobie to sprawdzić. Czy to się nagrywa? Nagrywa, troszkę wam to dźwignę. W ogóle sorry za ten syf w warsztacie, ale nie ma lekko, sami wiecie. Ja już coś tam widzę. Zaraz zobaczycie. No na pewno nie jest to full tang. Niestety. Chociaż. Chociaż. Stój, dziadu. Czy to jest full tank? No chyba kurwa jest. To mi się nie podoba tutaj, kurde. Hm. Muszę pomyśleć chwilę nad tym. Ale powiem wam, że jest dość grubo tutaj. No to może jednak bym zaryzykował, że jest to full tank. Tylko według takich prawideł sztuki, no to do full tanga są dwie okładki przyczepione. A do Hiddena jest ukryty trzpień. Także wybierzcie sobie sami, co to jest. Ja już wiem na pewno, że będę musiał sobie tutaj delikatnie dziubnąć z tego taki kawałek, wyprostować to. I tu w dupkę zrobię wcięcie i wmontujemy sobie śrubkę do zakręcenia. Dobra, nie ma co gadać. Ok, to wstępnie bym miał przerobiony ten tank. Wspawałem sobie śrubkę. Zrobiłem jelczyk. Musiałem się troszeczkę podowiadywać, w jakich parametrach one są robione. Chciałem się zbliżyć jak najbardziej do oryginału. Ale dość fajnie wyszło, podoba mi się.
Także teraz sobie spróbujemy zrobić jakieś urządzonko. Nie wiem, czy możemy to nazwać otwornicą. Taką, która nam ułatwi na, te, na tej szerokości wybijać otwory w skórze. Bo skórę mam dość grubą, prawie dziewięć milimetrów, osiem, no ósemkę taką. Więc będę potrzebował jakiegoś narzędzia, żeby mi to sprawnie szło. No i na końcu dorobimy tej dupeczkę, ale po kolei. Dobra, trzeba by było wybrać teraz skórę. <clears throat> Na początku myślałem o takiej klasycznej. <clears throat> Akurat mam taką fajną, bardzo grubą. Ale też dostałem od przyjaciela z zagranicy taką skórę nosorożca. I zastanawiam się, czy ona się ładnie przypali, czy da się ją ładnie obrabiać. Myślę, że da, chyba jak każdą skórę. I może sobie kilka akcentów wstawię tej skóry pomiędzy tą. Zaraz coś wymyślimy. Ale bardzo przyjemna w dotyku, chciałem powiedzieć. Robimy, trzeba coś wymyślać.
Powiem wam, że największym plusem w grubości tej skóry, znaczy, no nie ma plusów, kurwa. Jest tak twarda ta skóra, że masakra. Jest tak ciężko to pociąć. Zobaczcie, jaka to jest sztaba. Ma siedem milimetrów. No i chyba, chyba jednak są plusy takie, że nie trzeba dużo tego na tą rękojeść nakładać. Bo kilka grubości i będzie gotowe, ale tnie się to masakra. Skubana, tak twarda. Na raz ciężko to śmignąć tak, żeby uciąć. Może ja mam jakieś słabe noże, ale, ale założyłem nowe ostrze i grzęźnie jak w glinie. Masakra. Nałożyłem trochę gumy na tą skórę. Zobaczymy, jak to się wykańcza, czy się w ogóle przypala. Jest troszkę miękkawa. Bo by się ułożyła, ale kurde, nie chcę ryzykować, żeby mi się siepało to później. Kurczę, muszę pomyśleć. No i niestety moje narzędzie, które zrobiłem, nie podołało tej grubości skóry. Zaczęło się wyginać i, <clears throat> i tępić. Niestety musiała przyjść technologia do domu i zagrody. Ale powiem wam, że skóra to jest przynajmniej ta bezlitosna. Kurczę, nie idzie tego wyjąć. O, jest.
Pierwszy otwór jest tragiczny. W sensie do przebicia. Te pierwsze staram się zrobić jak najprecyzyjniej. Odrysowuję do grubości tanka, dlatego że <clears throat> zauważyliście, że on w jednym miejscu ma takie wcięcie. Chciałbym, żeby to jak najbardziej precyzyjnie było zrobione, z tego względu, że żeby przy pracy tej rękojeści no, nic mi się tam nie obsuwało. Chciałbym, żeby to było naprawdę stabilne połączenie i ta rękojeść dolegała w każdym miejscu możliwym do tanga. Na bocznym tak się nie ten nie przejmuję na, ty, na tej szerokości, ponieważ napcham tam kleju, ale chciałbym, żeby w tych miejscach styku z tangiem było naprawdę, naprawdę dobrze to zrobione. No jednak nóż będzie pracował ze mną cały czas, więc chciałbym, żeby mnie nie zawiódł. I tak to przebiega. Chciałem też wiercić to, ale pos-, posiepana taka skóra wychodzi po wierceniu, więc zostawiam sobie ręczną robotę.
Dobra, na razie na papierku sto pięćdziesiąt tak to zostawię. I teraz w dobrym stylu byłoby ustabilizować tą skórę. Także zaraz to zrobimy. Po prostu wezmę klej, jakiś tam cyjanopan czy kropelkę i obleję całą rękojeść, żeby ta skóra się tutaj napiła. No i później przejdziemy do dalszego wykańczania. Ale już mi się podoba. Myślę, że to będzie bardzo fajny projekt. Dodałem też te dwie przekładki z rogu bawoła, więc będzie ładnie odbijać.
I już tam się mniej więcej kolorek pokazuje, jak to będzie wyglądało. Obficie to ładnie lejemy, żeby to wszystko ciągło i później przeszlifujemy już tak na gotowca, że tak powiem. Aby sobie wytrę, wytrę ten mielczyk, bo to później jest ciężko szlifować. Bardziej, że on jest w jakichś tak osiemdziesięciu procentach wykończony. Nie chciałbym od nowa tego zdzierać. No i dobra. I niech sobie panienka schnie, a ja idę na obiad.
Valhöll. Valhöll. Valhöll.
No to dobra, byśmy mieli nożyk zrobiony. Ogólnie bardzo mi się podoba bryła i tak dalej. Wszystko pięknie, ładnie. Troszeczkę zasmuciły mnie tylko te przekładki z tej skóry nosorożca. Myślałem, że lepiej to będzie wyglądać. A one dają taki efekt, jakby było brudne. Ale nic. I tak mi się podoba. Bardzo jestem mile zaskoczony tą skórą. Myślałem, że będę musiał ją barwić. Jednak udało się, że nie. Że sama taki ma swój swoisty kolor. No nożyk myślę, że na dniach potestujemy gdzieś tam w lasku. Jest szatanem, żnie, żnie, jak to mówią, jak zły.
I ogólnie bardzo się cieszę, że wpadłem na ten pomysł, żeby sobie tak przerobić ten model. Tomuś, jak przyjadę kiedyś do Ciebie, to Ci dam się pobawić, zobaczysz sobie, wyczujesz, czy jest chociaż zbliżona rękojeść grubością i jakością do oryginalnych Fallknivenów. Tyle. Ja sobie teraz uszyję do niej pochwę. Nie będę też pokazywał, bo jak już kiedyś wspominałem, moje pochwy to jest kalectwo, nie kaletnictwo, także tyle. Dzięki, że oglądaliście. Do następnego.